Kolejny dzień, opuściłem już domek. Ale maszyna. Opuściłem już domek i szukam teraz kantoru, żeby wymienić trochę dolarów na euro, bo kończy mi się pomału siano. Znalazłem jakiś punkt money transfer, coś tam, coś tam, może tam wymienią, a jak nie, to myślę, że będą kojarzyć przynajmniej, gdzie mogę to zrobić. I także dziesięć minut spacerek, nie chciało mi się podjeżdżać, bo nie lubię jeździć po miastach. O, słyszę, że w tenisa grają. Nie lubię jeździć po miastach, a taka pogoda, to można sobie pochodzić, to od razu zobaczę, jak wygląda Larnaka. No i super, było napisane, że wymieniają kasę, wszedłem do środka i się okazuje, że nie do końca. Powiedzieli mi, żebym szedł w stronę plaży, na szczęście jestem niedaleko, więc nie będę się wracał po auto, tylko już przejdę się z buta. Plażę widać, kantora jeszcze nie. Może sobie znajdę jakiś hotel przy plaży. W końcu popływam, bo jak to tak, już tyle dni tu jestem i jeszcze dupy nie moczyłem w morzu. O, już jakieś zapaszki z restauracji do mnie docierają. To lubię. No, nagle zrobiła się cywilizacja. To już nie jest tak obskurnie jak w tych pobocznych uliczkach. To chyba mogę przejść, jak się nie mylę. A jak nie mogę, no to niech spróbuję mnie przejechać cwaniak jeden. Ty, no pięknie. Dobra, zaraz poszukamy tego kantora. Idziemy najpierw bliżej wody. Nacieszmy się widokiem. O, tam jakieś ruiny. No to jeszcze ruiny zahaczę. Co się będę spieszył i tak ma być później brzydka pogoda. To wieczorem będę pracował, to nie ma co się spieszyć. Ach. Udało się, trafiłem. Samolot jak leci nisko. Nie wiem, czy coś widać z tej odległości. Kłódki, żeby nikt nie ukradł pomostu. Widać, że Polacy przyjeżdżają na wakacje, że muszą nawet pomost tutaj metalowy, żeby nie poszedł na złom, na kłódki poprzypinać. Dobra, idziemy zobaczyć te ruiny. Dostałem książeczkę, ale to później zobaczę. Nie ma dzisiaj zbytnio czasu, więc w hotelu nadrobię, co to w ogóle za miejsce.
No, można się domyślić, że to była jakaś forteca, chociaż z drugiej strony czemu te armaty miały ładować w ścianę, bo tak jakby nie ma dziury z tych okien. No nie przemyśleli to do końca. Nie mam pojęcia co za pokój, ale mam nadzieję, że mój kolejny hotel będzie nieco ciekawszy. Yy, w miarę groźne, tak się wydają przynajmniej, ale tam w oddali ta pomarańczowa armata, ona się wydaje najgroźniejsza ze wszystkich. O, będzie widoczek zaraz. Idziemy jeszcze wyżej, bo czemu nie? Śmieszne jest to, że dzisiaj miała być burza i deszcz od rana. No, jak patrzę na to niebo, nie zanosi się. O Jezu, zmieszczę się. O, jakoś dało radę. Oj, to się nazywają dobre ujęcia. Teraz stąd, bo czemu nie? Ja stąd już nie robię takiego wrażenia. Idziemy dalej. Kolejna armata. O, tu dobry widoczek. No jest fajnie, zaraz trzeba znaleźć jakiś tani hotel. Albo może zaszaleję i zamiast patrząc tylko na cenę, spróbuję znaleźć jednak coś bliżej tej plaży. Zaraz zobaczymy, co mają w ofercie. No wiadomo, też sto euro za dobę nie będę płacił, bo nie ma z czego. Jeszcze za mało tych subskrybentów mam, więc jeśli oglądasz, jeszcze nie subskrybujesz kanału, no to chłopie, albo babo, wiesz co robić. A i udostępnij tam mamie, tacie swojej, przyjaciołom, jeśli posiadasz, ale tylko tym prawdziwym, zmyśleni się nie liczą. Jeszcze na górze muzeum, nie za duże, bo nie za duże, ale zawsze. No, nie będę wam misek pokazywał, bo to raczej nie za ciekawe, ale na żywo sobie przejrzę. Byłem w kantorze, okazało się, że faktycznie jest ich sporo wzdłuż promenady i tu jest jakiś hotel, idę zapytać o cenę, może nie będzie tak źle. Tamten hotel okazał się zajęty, więc wziąłem jakiś pierwszy lepszy, bo nie chce mi się już szukać w nieskończoność, więc wolę nie mówić jeszcze, ile zapłaciłem. Przynajmniej blisko plaży. Zobaczmy jakiś widoczek. O, coś takiego. Całkiem spoko. Plaża jest dosłownie, o, zresztą widać morze. Trzy minuty pieszo stąd, więc myślę, że jest spoczko. Jest stolik, żeby pracować. Tu jest kawka, woda.
No, nawet jakaś retrowaga. Co więcej chcieć? Wyro jest. Dobra. No, tylko jest jeszcze jeden mały problem, mianowicie muszę znaleźć jakiś sklep z elektroniką, żeby kupić przejściówkę na nasze gniazdka. No chyba że jakimś cudem będą mieli w hotelu i będą rozdawać za darmo. Zaraz zobaczymy. Ale fajne autko tam jest, nie wiem co to jest. Widzicie? To żółte. W końcu skoczyłem do morza. Nie będę pokazywał klaty, bo jest taka blada, że was od razu oślepi. I coś wam powiem. Jeszcze wczoraj myślałem, że po powrocie będę każdemu odradzał Cypr, jeśli chodzi o wakacje. Ale odkąd trafiłem do Larnaki, czy jak to się nazywa, to myślę, że mogę śmiało polecić, bo jest tu klimatycznie. Całe miasteczko jest mega klimatyczne. Jeśli miniemy te hotele i restauracje, to mamy dużo ciekawych, starych alejek. Zresztą, jak jutro czy pojutrze będzie trochę czasu, no to postaram się najlepsze miejscówki ponagrywać. A jednocześnie no, hotele przy samej plaży, plaża duża, czysta, jest dużo miejsc, w których można zjeść coś ciekawego, jeśli nie idziecie w all inclusive. I również też można zjeść coś taniego, co mnie zaskoczyło, bo myślałem, że przy plaży to będą same restauracje w stylu obiady po dwadzieścia dolarów, a ja co ja gadam, dolarów, euro, a jest tak na przemian. Tu macie jakiegoś kebaba taniego czy coś innego za osiem euro czy dwanaście, a tu już macie jakąś normalną restaurację, gdzie macie coś za piętnaście czy dwadzieścia euro. Także dla każdego co innego. No i tyle. Trzeba pomału ogarnąć misję auto, a później trzeba wracać do pracy. Jezu, nockę będę musiał walić dzisiaj chyba. <laughs> Ale co tam? Lepiej siedzieć w nocy przy komputerze niż w taką pogodę, mając do dyspozycji coś takiego, nie? To tam się drze. Zaraz ich uspokoję. Kawka na wynos i lecimy oddać furę. W oddali widzicie cerkiew, cokolwiek to znaczy. Nie wiem, czyje to świątynie, cerkwie. Później sobie wygooglam z ciekawości. Znaczy, mam pewne podejrzenia, ale nie chcę rzucić głupoty do kamery. Później się będą ze mnie śmiali. O, a zaraz mnie skuter przejedzie. Dobra. Jakoś mu umknąłem, temu dawcy organów. O, ty, wygląda nieźle. No, jak dla mnie ma urok ta cała Larnaka.
Zupełnie inne wrażenia niż Pafos. Tamto przejazdem wpaść, przejść się wzdłuż plaży i coś zjeść i jechać dalej w trasę, zwiedzać Cypr. A tutaj myślę, że można by było posiedzieć troszkę dłużej niż jeden dzień. Zresztą będę siedział, to finalnie podsumuję, czy nie zmieniłem zdania po tych paru dniach. Dobra, bo zaraz mi bateria padnie. Kurde, muszę chyba zmienić telefon z tego względu, że mój Samsung strasznie słabo trzyma. Ewentualnie jakieś powerbanki, ale nie wiem, jak to jest w samolotach, czy można je przewozić. Okej, auto oddane. Patty odwiozła mnie do Larnaki. Miła babka, jak będziecie kiedyś na Cyprze, to bierzcie od niej auto. Robi dobre ceny, no i jeszcze jest uczynna. No bo tak jak mówię, nie musiałem mnie tu odwozić, a jednak dwadzieścia minut mnie tu wiozła. Teraz trzeba coś zjeść. O, i jeszcze pan przyniósł piwko. Ale porcyjka, całkiem sporo. No to próbujemy. Pojedzone, wracam do hotelu, bo trzeba pracować. A propos pracy, siedziałem sobie w tej restauracji i naprzeciwko mnie usiadła sobie grupka ludzi. Okazało się, że są z Polski i okazało się, że są z I T, że mają tutaj takie małe workation, jak ja. No to zacząłem tam z nimi chwilę gadać. Ciekawa perspektywa. Yy, młodzi ludzie, znaczy plus ten jeden, co wyglądał jak ten gościu z Mam Talent, ten wielki, jak on się nazywał. No to mniejsza o to, wiecie, który ten olbrzym. Yy, no to pracują sobie teraz z Cypru, zajmują się load code i C Sharpem, więc trochę nie moje klimaty, ale dobra. Parę słów na temat jedzonka. Ogólnie bardzo mi smakowało, ale wiem, że w Polsce taka restauracja by się nie przyjęła, bo jednak bardzo subtelne smaki, jakby to powiedzieć, mięso jakoś nieprzyprawione, brak jakichś sosów, nie licząc tego tzatziki do halloumi. No więc to, to trzeba lubić. To podam na przykładzie, że jak zawsze gadam, że wiele osób nie wie, jak potrafi smakować pomidor, bo na przykład jedli pomidory tylko z marketu, a nie mieli okazji zjeść na przykład od swojej babci spod foliowca takiego pomidora z ogródka, to nie wiedzą, jak ten pomidor smakuje. I dla mnie takie detale znaczą, ale no jestem sobie w stanie zrozumieć, że ta drobna różnica w smaku, no to nie jest coś powodującego, że będą od teraz jeść tylko takie pomidory, że już nigdy nie więcej nie pójdą do Lidla czy Biedronki.
Mm, no i dlatego właśnie myślę, że tego typu restauracja nie poradziłaby sobie w Polsce, bo to smaki takie typowo subtelne, no nie, raczej nie do tego jesteśmy przyzwyczajeni, jak gdzieś wpadamy. No nie wiem, no weźmy naszą pizzę, nie? Że gdzieś tam we Włoszech przeważnie się je po prostu z oliwą, u nas się ładuje te sosy, ta pizza ma wiele dodatków, najlepiej żeby to było tłuste, taka miks smaków, dużo tłuszczu, to to jest raczej to, co nam smakuje, a takie subtelne smaki to nie dla wszystkich. <laughs> Dobra, tutaj idę do hotelu. Ziomeczek był jeszcze drugi, gdzieś odleciał. A, dobra, tu jest. Okej, praca pracą, ale wyczuwam małą przerwę, bo siemię w brzuchu i trzeba kupić wodę, bo się kończy. Skorzystam z resztki ciepłego wiatru, póki jeszcze temperatura nie spadła. Przejdę się wzdłuż uliczki, zobaczę, jak to wygląda wieczorową porą. Dobra, będę zawracał, bo tu już odcinek, który jest pustszy, a można tak iść tą drogą kilometrami wzdłuż wybrzeża, więc idę tutaj drugą stroną teraz. Zaraz zobaczę, gdzie taniej coś do jedzenia, złapię szybko, później jakiś kiosk i wracamy do hotelu, bo jeszcze parę godzinek do odpracowania zostało. A później kimono i rano wstajemy, może uda się wstać wcześniej. Tak będzie fajna pogoda, to będę miał więcej czasu na plażę. O, dobra, zaczynam pomału czytać, a dobra, tu bez cen to mi się nie podoba. O, jest menu chyba. Tam było drogo, to idziemy dalej. No jednak dwadzieścia euro za frytki z rybą. Chyba to nie dla mnie. Chyba za mało, żeby nie kupić. Mijałem pizzerię. Ceny podobne jak w Polsce. Tak trzydzieści parę, czterdzieści parę złotych za pizzę. Ale no nie mam ochoty na pizzę z tego względu, że obawiam się, że mnie trochę zmuli i tyle będzie z tej pracy wieczorem. A jednak chciałbym wyrabiać normalną ilość godzin, gdyż w ostatnich miesiącach nie było tych godzin za wiele, no więc jednak taka pizza wielka tylko dla mnie, to mam pewne obawy, że pójdę w kimono zamiast pracować dalej. A nie taki miał być ten wyjazd, chociaż wiadomo, że korci, żeby się obżerać, pić i tak dalej. O, tutaj mają te wszystkie sieciówki, co u nas, czyli jakieś Burger Kingi, Pizza Huty, Starbucksy, K F C, McDonaldy. No ale skoro mam to w domu, no to nie będę tutaj szedł. K F C tak z ciekawości, bo byłem mega głodny, zobaczyłem, czy się różni od naszego. Wiem, że się różni i wystarczy. Będziemy próbować takie rzeczy, których u nas nie ma. Tu też wygląda pięknie, ale burgery to ten sam case, obawiam się, co z pizzą.
Najlepiej by było jakiegoś małego wrapa złapać, to wtedy ilościowo jest to taka porcja, że nie powinna jakoś negatywnie na mnie wpłynąć. Hmm. A może źle robię, że idę wzdłuż promenady. Może na dobrą sprawę powinienem w jakieś boczne uliczki pójść. Tam w teorii powinno być mniej tłoczno i taniej. I być może nawet ciekawiej. No, zobaczymy. Dojdę do końca, jak nic nie znajdę, to walę gdzieś w bok. Panienka podeszła i powiedziała: masz, poczęstuj się. No i nie wiem, czy ryzykować.
Masz. Poczęstuj się. Nie dla psa, kurwa!
Najlepsza pomarańcza, jaką w życiu jadłem, ale co możecie o tym wiedzieć? Ta pita była z tradycyjną cypryjską kiełbaską. Oczywiście zapomniałem nazwy, jakaś szwelta czy jakoś tak. Yy, bardzo pyszna, bo ja lubię w mięsie, jak jest taki dymny posmak, jak coś jest właśnie grillowane i tak dalej. Yy, była też mięciutka, soczysta w środku. No a całość, no to dobra proporcja tej pity do mięsa, do warzyw, bo teraz się staram jeść dużo warzyw, to już się chyba powtarzam po raz któryś. Yy, na razie całkiem mi się to udaje. No, musiałem się wrócić, bo się trochę zgubiłem. Na czym ja to skończyłem? Aha, że starałem się jeść dużo warzyw, yy, więc było spoko, że było ich sporo, ale jednocześnie przez to, że te kiełbaski były dosyć grube, no to nadal było dużo mięsa i było wyczuwalne w tym wszystkim, a jednocześnie, czego bardzo nie lubię, nie było za dużo pieczywa, tak jak ostatnio u Nany jadłem tą wielką bułę, no to jednak poza chlebem za dużo nie było czuć, więc no takich dań to nie lubię. A tutaj ta pita taka cieniutka, fajnie wypieczona w dodatku, to wszystko się jakoś w fajny sposób komponuje. To już drugie miejsce, gdzie mi dali do tego cytrynę, mm, więc no zużyłem ją. Ciekawe, zamiast sosu czosnkowego jak u nas, czy tam keczupu, czy kto co woli, to pokropić sobie to wszystko cytryną. Ale smakowało to o dziwo dobrze, że nawet nie myślałem, żeby poprosić o jakiś sos, bo myślę, że na pewno mają. Już jestem pod hotelem, ale ta uliczka wygląda ciekawie, zwłaszcza wieczorową porą, więc przejdę się kawałek, a później czekają mnie, ciszej tam, a później czekają mnie ostatnie godziny pracy, ale po takiej kolacji też chce się pracować, nie chce się spać, chce się działać, więc być może jak skończę pracę i jeszcze będą baterie, to jeszcze troszkę Pomontuję, może wypuszczę jutro pierwszego vloga, jeśli skończę dzisiaj w nocy montowanie, to jest szansa, że jutro wlatuje pierwszy odcinek vloga, gdyż no tak jakby nie miałem zbytnio czasu na montaż, więc jestem tu już dosyć długo, a wieczorami montuję dopiero pierwszy odcineczek. Nie licząc tego z wyjazdu, tylko już na miejscu w sensie. Dobra, wyłączam to i widzimy się jutro. Nara!